Hej, dzień dobry. Dzisiaj jest trzydziestego kwietnia. Ja rozpoczynam majówkę, o czym świadczy ta walizka. A gdzie się wybieram? Ja wybieram się do Krakowa. Jadę sama, także to jest moja pierwsza wycieczka solo. I zobaczymy, jak to będzie. Pokażę Wam teraz szybko mniej więcej, co ze sobą zabrałam. To są nie tylko rzeczy, które zabieram do walizki, ale też te, w których jadę. Dwie kurtki. O, może tak. Krótki rękaw, bez rękawów, jakaś taka koszulka na po domu. Coś do spania, sweterek. To jest body i kolejny sweterek. Nie wiedziałam, co mam ze sobą zabrać, także wolałam zabrać więcej. Szczególnie, że no, mam miejsce. Leginsy, krótkie spodenki na spania i dżinsy, kapcie i szlafrok. Tutaj jakieś maseczki, jakieś o, pierdółki, statyw, bo będziemy nagrywać, torebka, książka, kosmetyczki. Tutaj jest piórnik, bo chciałabym, potrzebuję coś zapisać. Tutaj jest też kalendarz. No i perfuma. Do tego zabieram sprzęty. Tutaj jest plecak na sprzęty, bo je wolę mieć zawsze przy sobie. No dzień dobry. <laughs> Ja już jestem na miejscu, jak widać na załączonym obrazku. E, przyjechałam do Krakowa po czternastej, teraz jest szesnasta, bo od szesnastej właśnie było zameldowanie tutaj. E, pokażę Wam zaraz, zanim zrobię tutaj bałagan, <laughs> jak to ogólnie wygląda. Mm, pokażę Wam dzisiaj najlepsze pierogi w Krakowie. No i tak wchodzimy. Tutaj jest łazienka, to pokażę Wam jako pierwsze. No, szału nie ma, zwykła łazienka, nie? Tu jest szafa.
Wchodzimy, jest taki salonik. Na tym fotelu już widzę, jak będę czytać książki. E, tutaj są moje rzeczy, no i łóżko. Tu jestem ja. Tu jest w ogóle jakaś biblioteczka z książkami. Będę musiała to obczaić. Ogólnie jest uroczo. Tak wszystko jest pomyślane. W ogóle patrzcie to, jakie ładniutkie. No i tutaj kuchnia. I chyba mam okno na bez. Czy się mylę? Nie, no to chyba jest bez. Dobra, posiedziałam trochę. A jakbym za mało siedziała w busie. A w każdym razie wybieram się po te pierogi, które Wam obiecałam, i wstąpię jeszcze do apteki. A, bo nie wzięłam ze sobą leków takich, no w razie czego, ale jednak wolałabym, żeby yy, nie były potrzebne, no ale, ale wolę mieć. <laughs> I w ogóle trochę się pośmiałam, bo patrzcie, mam stoperek. <laughs> Może będę sobie chodzić wieczorem. <laughs> No dobra, wróciłam do sklepu. Słuchajcie, byłam na takich małych zakupach. Strasznie szeleszczę. Yy, jakby nie powinniśmy ich oceniać, <laughs> bo yy, wiecie, robić zakupy w niedzielę wieczorem yy, to nie jest <laughs> chyba najfajniejsza sprawa, szczególnie, że mm, jutro jest pierwszy, czyli wszystko jest nieczynne. Natomiast pokazuję Wam to, za czym tak tęskniłam, bo ja w Krakowie, nie wiem czy wiecie, ja w Krakowie już mieszkałam w trakcie studiów i to były moje ukochane pierogi ruskie. Żadne z jakiejś restauracji, z niczego. Moje ulubione pierogi ruskie to są pierogi Anka z Lewiatana. I zaraz właśnie y, będę je robić. Oprócz tego wzięłam jakieś takie podstawy, zapomniałam, znaczy nie zapomniałam, tylko nie wzięłam pasty do zębów z domu. E, tu mam jakiś chlebek, część rzeczy wzięłam ze sobą. O matko. Bo po prostu były takie na wykończeniu. A warzywa mam ze sobą, tu mam serek y, Almette bez laktozy. Parówki, ale mm, nie patrzmy na skład. <laughs> Smoothie i cola zero. Jakoś tak trafiłam na takiego Lewiatana, który był taki... A, także cieszę się, że w ogóle cokolwiek mi się udało kupić, bo zajeżdżało tam mocno P R L-em. Yy, to w ogóle takie mam przemyślenie, bo ja na co dzień mieszkam w dużo mniejszym mieście i Pomyślałam sobie, że tam wszystko jest w tym moim mieście takie ładne i w ogóle. A tutaj w Krakowie wcale nie i nie ma takiego ciśnienia. A u nas to musi być ładne, bo nikt do tego nie będzie chodził. Patrzcie, jak to się zmieniło. Kiedyś wszyscy uciekali do miast, teraz wszyscy uciekają do tych mniejszych miast, miasteczek. I wychodzi na to, że w mniejszych miastach bardziej się wszyscy starają. Zdrówko, kola. Muszę jakoś ogarnąć, jak włączyć płytę indukcyjną. Nie wiem, na razie zagotowuję wodę w czajniku. Jak to się otwiera? Tak? No tak. No dobra. Dobra. Udało się coś zrobić. Woda się gotuje. Ja odkładam wszystko do lodówki i jak się skończy gotować, bo zaraz będzie huczało, to się do Was odzywam. Dobra, słuchajcie. <laughs> Nie wiem, czy mnie słychać. W każdym razie, no mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to szumienie, bo y, ta kuchenka dosyć głośno działa. Y, jeszcze jej nie ogarnęłam, jak to ogólnie trzeba zrobić wszystko, także y, <laughs> jestem w trakcie. Y, natomiast wnioskuję, że powinno tak szumieć. Zaraz Wam w ogóle opowiem moją historię y, z Krakowem, chociaż nie jest jakaś długa. Y, ale <laughs> słuchajcie, dopadło mnie wyzwanie, nigdy nie używałam ekspresu na kapsułki. A tutaj taki jest. No i kurczę. <laughs> Jeszcze nie umiem zrobić tej kawy, ale no będę próbować. Też ym, no, nie chciałam kupować masła, ani żadnego takiego tłuszczu. Sorry, to tak będzie buczało. O matko, to tak ma aż mocno. Trochę słabiej, halo. O matko, tak powolutku. Jezu, bo mi prawie mi te pierogi z garnka wyskoczyły. Nie chciałam kupować i zgarnęłam z domu. Ja jej często używam oliwa z S F D. Zobaczymy, czy to <laughs> będzie coś warte, jeśli chodzi o to, że będzie z pierogami. Tu jest w każdym razie ekspres. Tutaj są kapsułki. O kurde, no ja nie mam pojęcia, jak to się robi tu. Tu się robi tak, na pewno. No i co teraz? To jest włączone. Aha, ale tu nie ma wody, to na pewno trzeba dołożyć wody, tak? No to dołożę. Wlałam tyle. <laughs> Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. O matko, jak to teraz dołożyć? Dobra. To jest. <laughs> Uwaga, szukam teraz... Kurczę, słabo mnie widać. Szukam teraz kubka jakiegoś ładnego. Co my tu mamy?
O, ja lubię takie najspokojniejsze. Tu jest jakiś super chłopak, chłopak Sebuś. Nie wiem, kim jest Sebuś, <laughs> ale, ale na pewno zasłużył. No dobra, i teraz kładę tutaj kubek. To zamykam, tak? No i tu wciskam, <laughs> jak wnioskuję. No i co teraz? To miga. No, ale nic z tego nie idzie. Ja to chyba muszę wygooglować. Dobra, jest sukces. Na pewno się ze mnie śmialiście. Mówię głośno, bo na pewno mnie słabo słychać. Pewnie się ze mnie śmialiście, że nie przesunąłem tego dynksa, bo tylko o to chodziło. No cóż. <laughs> Albo się człowiek rodzi ładny, albo mądry. <laughs> Ale tu ani to, ani to, ale... <laughs> Ale no nic. <laughs> No dobra, i co? I to tyle? Ja bym sobie tu dolała jeszcze trochę zimnej wody. Ja ogólnie lubię czarną kawę, także yy, bałam się trochę, że tu może będzie jakaś, yy, jakieś mleko. Na szczęście nie ma. Wyłączyłam. No, bo tak pod yy, światło nagrywam. Bałam się trochę, że będzie mleko, bo no, nigdy nie używałam, no też nie wiedziałam. A, ale super, użyłam dzisiaj, cieszę się. Yy, zastanawiam się tylko, czy nie powinnam jeszcze pójść do Carrefoura, gdybym miała ochotę na kawkę. <laughs> A Carrefoura mam naprzeciwko bloku. Tamten lewiatan był też trochę taki biedny. Kurczę, ja wyłączę te pierogi już chyba. No dobra, wyłącz się, halo. O Jezus, i co się stało? No coś klikłam, nie wiem. Dobra, stoicie. Robię sobie kawkę, bo będę pracować, będę montować. A potem może coś poczytam. No wiecie, to też jest kwestia taka, że ja tu przyjechałam na majówkę, także fajnie by było coś z niej mieć. No ale to jutro coś z niej będę miała. Jutro wybieram się na spacer moimi starymi, nie wiem, drogami. <laughs> Chciałabym, wiecie, tak sobie zobaczyć. Yy, mam przygotowaną wodę. Tak ma być? A jutro Mm, będą się działy fajne rzeczy właśnie. Przejdę się takimi swoimi uliczkami koło mojej starej uczelni i w ogóle mm, potem planuję na Błonia pójść. Chociaż obawiam się, że no jutro jest pierwszy y, maja i może być trochę ludzi. <laughs> Ale y, zaczniemy wycieczkę rano mm, i wieczorem po prostu sobie popracuję trochę. Y, natomiast na wtorek jest plan taki, że właśnie będę pracować. Ym, nie wzięłam sobie urlopu specjalnie też, no bo po pierwsze było mi trochę szkoda tego jednego dnia, a po drugie stwierdziłam, że mm, mogę sobie popracować tutaj na przykład i też będzie okej. Ja też, no tak jak mówiłam, ja tutaj studiowałam, ja tu nie przyjechałam sobie zwiedzać, wiecie, no bo ja znam te wszystkie miejsca w miarę. Wiem, gdzie jak się poruszać, co jak robić, to tak ma być. No to się chyba yy, robi chłodniejsze, wietrzy się. Dobra, pukam tym, zobaczymy, czy to coś będzie z tego. Próbujemy. Mm. O, tutaj są moje ukochane pierogi. Naprawdę, jak będziecie gdzieś tu w okolicy w Krakowie, to musicie tego spróbować. Genialne są. O, patrzcie, jakie cute! Różowy widelczyk. No dobra, super. Mm, widzimy się przy stole, muszę się przesiąść. Patrzcie, jaką moja kawa ma śmieszną minę. <laughs> Chyba się ucieszyła, że wyjechałam. No ale dobrze, bo nie kliknęłam nagrywaj. I tak sobie gadam, gadam i nic z tego nie ma. Yy, w każdym razie próbowałam już tych pierogów, bo oczywiście gadałam tutaj chyba z pięć minut. Ym, <laughs> także to wszystko teraz powtórzę. Powiedziałam, że będę próbować tych pierogów. I sprawdzę, czy są takie jak za moich studenckich czasów, takie dobre. Spoiler, spróbowałam i są, są przegenialne. Mm, chociaż w tym Lewiatanie, w którym byłam, nie było tych z, ze szpinakiem. Mm. Mm. Nie lubię, jak tak ktoś je i nagrywa, dlatego mm, zaraz się rozłączam. Rozumiem tych wszystkich, którzy mają mizofonię, bo ja też mam. Jutro będzie taki dzień, yy, w którym przejdziemy się trochę takimi moimi studenckimi drogami. Mm, w sensie chciałabym podejść na uczelnię, bo jest tutaj bardzo blisko. Mm, a oprócz tego, znaczy no nie, nie chciałabym wchodzić na tą uczelnię, tylko tak, o wiecie, spojrzeć sobie z ulicy na nią, przywołać wspomnienia. E, a oprócz tego em, wybieram się jutro na jakieś zielone tereny, na jakiś taki dłuższy spacer. Będzie super. Właśnie tak potrzebuję, zrobić taki dłuższy spacer. Boję się tylko, yy, że jutro na Błoniach będzie bardzo dużo ludzi. Mm, testuję tą kawę jeszcze, jak już tu siedzimy razem.
No, nawet good. Wiecie, wszyscy wyjdą, bo jutro jest pierwszego maja, będzie piękna pogoda. Yy, także chciałabym tą wycieczkę zrobić od rana, a potem będę pracować. Yy. Też po to tutaj przyjechałam właśnie trochę sobie popracować nad takimi moimi rzeczami. Yy, we wtorek jestem w pracy takiej mojej etatowej. Yy, natomiast dzisiaj wieczorem yy, nigdzie już nie wychodzę. Teraz jest godzina yy, no szósta. Dzisiaj już nigdzie nie wychodzę. Yy, jem, piję kawę, zabieram się za pracę, a potem wieczorem chciałabym poczytać. Taki mój wyjazd, taki, żeby się zrelaksować, mam wrażenie. Przebrałam się, jak widzicie, yy, do pracy. <laughs> Musi mi być wygodnie, yy, także moja ulubiona bluzka yy, i w ogóle ten kolor super z włosów, no nie? Yy, I leginsy ze Stronga. Też moje ulubione, po prostu oni mają takie leginsy, że ja w nich wyglądam na dwa razy mniejszą. <laughs> Nawet się nie zastanawiałam, wiedziałam, że one po prostu jadą ze mną i, i tyle. No a teraz już zbieram się do pracki. <laughs> Komputer gotowy, ja gotowa. Myślę, że tak ze dwie godzinki, a potem będę czytać książkę. Powiem Wam, że tak sobie montuję. Yy, pochwaliłabym się, ile mi się udało zmontować, ale no bez szału. <laughs> Jestem na czterdziestej sekundzie filmu, ale no yy, wcześniej trzeba było to zgrać na komputer, potem wrzucić w program. Ja się czuję taka zmęczona. Nie wiem w ogóle dlaczego. Yy, być może być może to ta podróż. Yy, dawno w sumie nigdzie nie jechałam, a to jednak były cztery godziny? trzy i pół godziny w busie. No, także chcąc nie chcąc, no trochę jest. A potem miałam też fajny długi spacerek, taki koło czterech kilometrów. Przyjechałam tutaj właśnie po to, po to, żeby mm, móc sobie tak w świętym spokoju popracować. No, mówiłam Wam, ja tutaj studiowałam, studiowałam na Mickiewicza, e, na Wydziale Filologicznym. E, także no te miejsca są mi znane. Tutaj w ogóle e, ja jestem na ulicy Królewskiej, e, to jest zaraz przystanek Biprostal.
E, I to jest dosłownie kilka przystanków od miejsca, w którym ja mieszkałam mm, na studiach, mieszkałam na Krowodrzy, e, przy pętli w zasadzie na Krowodrzy. Wtedy jeszcze tam dojeżdżały y, tramwaje, bo teraz nie jeżdżą tam, a jeżdżą tutaj. <laughs> W ogóle z takich jedzeniowych spraw y, studenci, słuchajcie, nie wiem, czy to nadal działa, ale y, za moich czasów studenckich w Jagiellonce, w Bibliotece Jagiellońskiej y, było takie bistro i tam były tak przepyszne rzeczy, to było na wagę, także mm, ja jak tam pierwszy raz poszłam, to byłam sceptycznie nastawiona, no bo y, te wszystkie Olimpy, nie Olimpy, to tak średnio mi podchodziły, ale tam jedzenie było przepyszne. Y, także jak ktoś jest tutaj z okolicy, studiuje gdzieś tutaj, to, mm, to właśnie tam <laughs> powinniście się udać i było dużo taniej niż yy, wiecie, w tych Olimpach, nie Olimpach. Czuję się jeszcze trochę głodna, także <laughs> rozważam wycieczkę po kanapkę. <laughs> No ale też nie chcę jeść tak na noc. W zasadzie mało dzisiaj zjadłam, no bo zjadłam śniadanie i dopiero teraz te pierogi, także no, mam prawo się czuć taka mm, lekko głodna. No ale słuchajcie, skąd y, pomysł na powrót do Krakowa właśnie? Ja w Krakowie nie mieszkam już, zaraz to obliczę, czwarty rok. Y, czwarty rok mieszkam z powrotem w domu rodzinnym. Powiem Wam, że strasznie tęskniłam za taką samodzielnością, um, że jestem po prostu u siebie i tylko u siebie. No, ja myślę, że wszyscy, którzy wrócili z powrotem do domu rodzinnego, mnie zrozumieją. To jest całkiem co innego mieszkać samemu, a co innego mieszkać yy, no, z rodzicami. No, jednak to nie jest nasz dom, chociaż jest nasz, ale trzeba się podporządkować pod jakieś zasady. Yy, ja mam tak czasem, nie chce mi się rozmawiać yy, z nikim, no ale ciężko jest nie spotkać kogoś w domu, wychodząc z pokoju. <laughs> Jestem też introwertykiem, to jest taka moja... Ja lubię spędzać czas sama po prostu, dlatego też zdecydowałam się na wyjazd samej. No ja to po prostu lubię, to jest dla mnie mega fajne. Słuchajcie, nie przemyślałam tylko tego, co zrobię, jak ktoś mi się zacznie tu włamywać. No ale dobra, ogarniemy coś, tak sobie myślałam. <laughs> W ogóle to nie mam tu nikogo ze sobą, także będę rozmawiać z wami. <laughs> Pomyślałam, że podłożę walizkę pod drzwi. <laughs> Żaden rycerz mnie nie obroni.
Ale przynajmniej się obudzę, no walizka mnie obudzi, jak drzwi się otworzą. No też yy, nie przyciągam takich rzeczy, niekoniecznie bym chciała, żeby coś takiego się wydarzyło, no ale no, przezorny zawsze ubezpieczony. Ja zdecydowałam się na ten wyjazd tak naprawdę w ostatniej chwili, a myślałam też całkiem nad innymi miejscami, nad takimi, których nie znam, ale potem sobie pomyślałam, że na pierwszy taki yy, solo wyjazd, no to jednak fajniej by było yy, odwiedzić miejsce, które się zna, a ja Kraków znam no dosyć dobrze, no jednak tu mieszkałam, co prawda nie miałam y, multum czasu na włóczenie się y, gdzieś tutaj y, po, po okolicach, y, po klubach nie chodziłam, no bo ja po prostu nie jestem taką osobą, która się dobrze czuje, no właśnie przez tego mojego wewnętrznego introwertyka. Ym, także ja <laughs> wolałam siedzieć w domu, a na weekendy zazwyczaj wracałam ym, do domu, no chyba że miałam bardzo dużo nauki. Co do bezpieczeństwa natomiast ja w Krakowie czułam, czuję się i czułam się o wiele bardziej bezpieczna niż u mnie w rodzinnym mieście. A to dlatego, że tutaj zawsze ktoś jest. Nawet w nocy. I to, wiecie, to nie są ludzie jacyś nie wiadomo jacy. To są po prostu głównie studenci. Każdy będzie chętny pomóc. A w moim mieście natomiast w momencie, kiedy robi się ciemno, to wychodzi menelnia i po prostu siedzą chłopaki, faceci, no laski też oczywiście, nie, nie mówię, że nie, ale no siedzą, piją piwsko. Um, I ja się w ogóle nie czuję bezpiecznie w takiej sytuacji, przechodząc koło takich ludzi, no bo nie wiem, czego, czego mam się po nich spodziewać. Yy, wnioskuję, że ktoś by mi zawsze pomógł, ale no, no jednak stres. Poza tym ci ludzie często gdzieś tam zagadują, ale w taki, wiecie, no nie w taki sposób, w jaki byłoby to jakoś tam mile widziane, przynajmniej przeze mnie. W ogóle tak sobie siedzę i myślę, że yy, odzywam się do Was zawsze, jak chciałabym do kogoś coś powiedzieć. Yy, no a nikogo tu ze mną nie ma. Yy, natomiast yy, będę odzywała się po prostu do Was. Yy, spędzimy sobie tak razem te trzy cztery dni. Myślę, że ze środy też pojawi się film z podsumowaniem takiego solo wyjazdu, co ja o tym myślę. Bo to w zasadzie może być fajny pomysł. Może ktoś z Was się zastanawia nad takim wyjazdem. No jakby według mnie nie trzeba mieć nikogo takiego, wiecie, nie trzeba wyjeżdżać z kimś. Natomiast nie wiem, czy ja bym się w tej chwili odważyła na wyjazd w miejsce, którego ja nie znam. Dlatego to po prostu był taki bezpieczny, bezpieczna opcja.
Gdzie wiedziałam, że no po prostu tutaj będzie okej, ja znam to miejsce, yy, umiem sobie tutaj poradzić, wiem, jak działa komunikacja miejska, a no wiecie, no takie po prostu podstawowe rzeczy. Yy, na razie nie jestem taka odważna, żeby pojechać do jakiegoś innego kraju. Yy, też no, logistycznie jest to, wydaje mi się, ciężkie przynajmniej. Ale dobra, bo już gadam głupoty, trzy po trzy. Yy, lecę montować dalej. Pokażę Wam się jeszcze potem z książką. Em, mówię o tym, że się Wam pokażę z tą książką, bo ja po prostu jak Wam powiem, to to zrobię, a jak nie, no to obawiam się, że nic z tego mojego czytania nie wyjdzie, no bo zajmę się scrollowaniem Facebooka i, i na tym się wszystko skończy. E, a tego bym nie chciała. Chciałabym, żeby to właśnie był taki wyjazd dla mnie, żebym sobie poczytała książkę, mm, żebym jutro mogła rozpocząć tak powoli dzień, a potem pójść sobie na kawę. Tak jest plan. Jutro idziemy na kawę do Starbucksa. <laughs> Ja wiem, niektórzy myślą, że nie, niektórzy uważają, że takie mm, sieciówki nie są spoko, tam też jest bardzo drogo, no nie ukrywajmy. <laughs> Jeśli za kawę trzeba zapłacić ponad dwadzieścia złotych, no to, to już nie jest y, tanio. Ale będzie taka podróż moim studenckim szlakiem. Muszę to sobie w ogóle zapisać, co ja bym chciała zrobić. Ym, chciałabym też się wybrać albo a na Zakrzówek, albo na Błonia, ale takie głębokie Błonia. Tam się potem mm, zaczyna Tyniecko jakiś tam park krajobrazowy, tylko że no na nogach trochę jest daleko. Tam są też takie fajne ścieżki rowerowe, ale wydaje mi się, że te rowery Wavelo, które tutaj były, już nie, nie można ich wypożyczać. Przynajmniej mm, nigdzie na nie nie wpadłam, a rowerem by było właśnie fajnie. Jezus, dobra, bo to już jest piętnaście minut, jak ja gadam, także no koniec, to po prostu cięcie. <laughs> No dobrze, ja się wykąpałam, nie będę się Wam już pokazywać, bo nie ma na co patrzeć. <laughs> E, ogarnęłam się, wykąpałam, miałam mały problem z ciepłą wodą, bo ona się włącza, tylko konkretne miejsce przesunie ten włącznik. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa, w każdym razie, Boże, mam w ogóle nadzieję, że dobrze złożyłam to łóżko. <laughs> Rozłożyłam w zasadzie, bo sama nie wiem. Najwyżej będę miała twarde lądowanie. Zbieram się do czytania. Strasznie mi się nie chciało. Zresztą widzicie, jak mi idzie, czterdzieści siedem stron. <laughs> A czytam od x czasu.
Strasznie mi się nie chciało, ale obiecałam i to robię. Mam nadzieję, że przeczytam ze dwa rozdziały i lecę spać, bo jestem mega zmęczona. Kończę gadać, bo już nie ma o czym, ale wrzuciłam film. Jutro będzie pierwszego maja, będzie film o ósmej trzydzieści. Zrobiłam miniaturkę, także no super. I zapomniałam się pożegnać, także żegnam się z Wami bardzo gorąco i serdecznie. No i widzimy się jutro.